Ta książka sprawiła, że wróciłem do audiobooku. Od kilku lat czytam książki tylko w papierze. Zasadniczo odkąd pojawił się Mango. Teraz na spacerach muszę mieć oczy dookoła głowy. Wiecie, podbiegacze i te sprawy. Jedno opowiadanie w wersji audio mi odblokowało, a ta książka sprawiła, że zostanę z tą formą na dłużej. Mówię o Psach Pana, autorstwa Marcina Świątkowskiego. Książce, którą wielu, wielu, wielu z Was mi polecało. Jest to historyczne fantasy osadzone w czasach wojny trzydziestoletniej wśród niemieckich księstewek. Jest to bardzo ciekawy czas w historii Europy. Głód, wojny, zawierucha religijna i bardzo, bardzo dużo polityki. Nie jest to moje pierwsze zetknięcie z tymi czasami w fantastyce, bo czytałem już tysiąc sześćset trzydziesty drugi. Jednak Psy Pana to jest kompletnie inna książka. Mamy tutaj to wszystko i inkwizycję, alchemię, nie magię oraz świetne osadzenie w realiach czasu. Autor sam mówi, że wzorował się na wielu historycznych postaciach, które mógł znaleźć i to widać i słychać w wypadku audiobooka. Osią tego pierwszego tomu jest konflikt, walka stronnictw Szwedów, holenderskich uczonych z wynajętymi najemnikami oraz dominikanów, inkwizytorów ze strony cesarstwa. I wszyscy oni rywalizują o jedną pomniejszą szlachciankę. Z uwagi na to, że to jest połączenie fantastyki i historii w polskim wydaniu, mogą kusić porównania do trylogii husyckiej, ale myślę, że to jest jeszcze trochę na wyrost, przynajmniej po tym pierwszym tomie i może podnieść zbyt wysoko poprzeczkę i wtedy książka nie dowiezie, a szkoda, bo jest bardzo fajna. Podsumowując, jest to kilka godzin świetnej rozrywki, przygodówka połączona z historycznym tłem i elementami fantastyki. Już zacząłem słuchać drugiego tomu. Myśląc o tym, że chcę wejść w audiobooki mocniej, dajcie znać, na czym słuchacie, jaki serwis ma najlepszą bibliotekę, z czego powinienem korzystać.